Zaczynamy od kawiarenki. Ci z Was, którzy byli na poprzednim wyjeździe instruktorskim, już ideę znają. Dla tych, którzy nie byli, opowiem. Idea jest taka, że jest 6 stołów. Na każdym stole jest położona kartka z tematem, na który przy tym stole będzie się dyskutowało, czy będziemy dyskutowali. Oskar, zawsze chciałam przyjść do Ciebie na zbiórkę.
Siedźcie całą komendą, stańcie tak w kącie, tak oceniająco i patrzcie się cały czas.
Z karteczkami notujcie jeszcze.
Nie, i z takimi cyferkami 0, 1.
Co będzie widział?
No, znaczy dlatego też tak Packa też tak chyba nie bardzo jest na siłach ogarnąć całe dwa namiestnictwa, nie?
Dyrekcji, w sensie harcerze przez dyrekcję. Wiem, jak
Mi się wydaje, że to są takie rzeczy, które na przykład można wplatać, wiesz, w kursy na przykład drużynowych, żeby były porządne zajęcia z tego, jak rozmawiać z dyrekcją, robić symulacje.
W kierunku szukania przykładów, w których jakby ta wspólnota hufca dała lub nie dała i tego brakowało, bo jej nie było, drużynom.
Najważniejszą to jakby myśleliśmy nad tym, że takim największym wsparciem dla takiego drużynowego, tak, jest taki zaufany ktoś, zaufany człowiek, być może z jego środowiska, być może niekoniecznie, albo namiestnik, jeżeli to jest namiestnik, to jest w ogóle super, tak, taka osoba, która to sensowny namiestnik, <laughs> w sensie ciężko mi to będzie ubrać w jakiś taki...
No więc ja mam w sumie dość podobne marzenie do Drapaka. Otóż marzę o tym, żeby wszyscy w Hufcu szanowali wspólne dobro, jakim jest budynek Hufca i żeby nie było tak, że człowiek przychodzi, a tam bałagan i niepodmywane w tym zlewie.
Złotem, tęczą pokryty horyzont. Lasy i góry mówią mi dzień dobry nad szafirowym potokiem. A ja gram, a ja gram pieśń swoją codzienną, jak letni sąd. Ta pieśń, ta pieśń jest moją jawą senną, dla was stworzyłam ją. A ja gram, a ja gram pieśń swoją codzienną, jak letni sąd. Ta pieśń, ta pieśń Jest moją jawą senną, dla was stworzyłam ją. Dzwonki kaczeńców rozkwitają wokół, poezja przenika do wnętrza.
Jest taki dosyć długi artykuł, albo nawet zbiór artykułów czuwajowych, które mają taki wspólny tytuł Róbmy fajne harcerstwo. I to Róbmy fajne harcerstwo jest w tym artykule przetłumaczone też na różne metodyki. Jakieś pomysły różnych ludzi, co to znaczy fajne harcerstwo.
Lepsze niż to gorsze. Na temat tego, jak wyglądają drużyny w Hufcu, czy stan drużyn w Hufcu. Z 18 w tej chwili ma kurs drużynowych w metodyce, w której prowadzi drużynę, ukończony. 5 z tych osób, 5 z 18 drużynowych w tej chwili jeszcze kursów drużynowych nie ma. Jeśli chodzi o pełnoletność, to się zupełnie, znaczy
A po drugie, mamy takie wrażenie, przeglądając strategię, która teraz obowiązuje, ona jest pisana do 2015 roku, więc ona jakby nadal obowiązuje. To znaczy pozostałe działy wymagają zmian, a wsparcie drużyny wymaga napisania od zera w naszej komendy opinii. Oczywiście może się okazać, że jest inaczej w waszej, no i postąpimy.
Przyszłym roku nad szafirowym potokiem. A ja gram, a ja gram.
Dużo może więcej, znaczy drużyny zgromadzone, działające w ramach szczepu jakby mają większe pole do manewru, mają wsparcie organizacyjne ze strony. Padł też temat mediacje, konflikty.
Szczep czy szczepy sprawiają, że drużyny są i istnieją. No to oczywista potrzeba jest taka, żeby wymyślić, co szczepy mają robić.
Ja wiem, wiem, że gór tych siedem jest. Wiem też wiem, przejść muszę siedem rzek. I ciągle dal, za dalą dal, za dalą dal. Zawieje śmierzyce i żar i kurz. I nie wiem nawet już, czy tam gdzieś będzie kres. Czy tam gdzieś będzie kres?
Można z tego kleić, tak? Więc teraz idea jest taka, że my zrobimy dwie rzeczy. Jedną rzecz, którą zrobimy na szybko, w sensie my, to znaczy właśnie Hufca. Jedną rzecz, którą zrobimy na szybko, to wybierzemy kilka elementów tego... Wybierzemy kilka elementów tego wsparcia, które trzeba przemyśleć i... Coś mam z tyłu? Nie.
Nie rozumiemy cię, Michał.
Przegoniliśmy osy. Dobra, kilka elementów tego wsparcia, które przemyślimy jutro rano podczas tego bloku, konkretne pomysły. To będą takie rzeczy, które trzeba w jakiś sposób wymyślić, co to ma być i jak to ma działać.
Bloku, czyli 3, 4, coś takiego mówił.
Do 3 razy w roku.
No, więc jest sprawdzany co tyle. Znaczy głównie jest sprawdzany tak naprawdę, kiedy poproszę Andrzeja, żeby sprawdził.
Mieszkać mógł. Już w każdych głosach zobaczę wstęgę dróg. Ciągle dal, ciągle dal, za dalą dal, za dalą dal, zawieje śnieżyce i żar i kurz.
Tutaj jeszcze możecie ustawić krąg, zabrać stąd jakieś niepotrzebne stoliki i zrobić po prostu krąg z tych stołków.
I nie wiem nawet już, czy tam gdzieś będzie kres.
I spotkanie z Pauliną jest kulturowe. Wyróżnienie dla osoby, która jest nieobecna na tym wyjeździe. To jest wyróżnienie dla Marty Karolewskiej. Uzasadnienie może... Były dwa uzasadnienia. Jedno sformułowane bardziej formalnym, drugie mniej formalnym językiem. To mniej formalnym językiem brzmiało: zapierdzielała przy remoncie hufca.
Ja go znam.
Masz Wielki.
Gratulacje.
Człowiek.
Możecie się pobić.
Fala, fala.
Dobra.
Gratulacje.
Dziękuję. Zaangażowanie w namiestnictwie zuchowym oraz za przyjęcie obowiązków funkcji przewodniczącej KK i odwagę w organizacji kursu przewodnikowskiego. Mira. Zapraszam.
Brawo.
Drapakę.
Ale wyróżniamy cię nieustająco po prostu za to. Ciągle jesteśmy pod wrażeniem tego, że zgodziłaś się to zrobić.
Dziękuję. Mamy...
Jakby zostanie to zrobione.
Rozkaz. Już to jest zrobione.
Super. Dziękujemy bardzo.
Jestem związana od wielu lat z Hufcem Warszawa Wola. Tam byłam przez 7 lat komendantką hufca, czyli po sąsiedzku. W Hufcu Warszawa Wola przeszłam taką jakby typową drogę harcerską od szeregowej, zastępowej, przybocznej, drużynowej. Stworzyłam własne środowisko, byłam jego drużynową. To środowisko rozrosło się do szczepu. Również przeszłam przez funkcję członka komisji rewizyjnej. Byłam przez chwilę też skarbnikiem hufca, żeby udzielić wsparcia osobie, której ten hufiec przekazałam. To będzie sformułowanie, które może źle zabrzmieć, ale w porównaniu do innych hufców, ale uważam, że wasz hufiec ma bardzo dobre możliwości intelektualne. To znaczy, To znaczy, że instruktorzy w tym hufcu są mądrzy i myślą.
Nie wiem, nie sprawdza, co robi na zbiórkach, tylko ma do tego swoich namiestników i tak dalej, ale jak, czy zdarza ci się bywać we wszystkich hufcach, które są w chorągwi, albo skąd czerpiesz, nie wiem, wiedzę o tym, jak są intelektualni na przykład instruktorzy albo cokolwiek?
Wiesz co, w ciągu półtora roku udało mi się spotkać z połową lub trochę więcej niż połową. Fizycznie nie jestem, i to są różne spotkania, dlatego że są spotkania przy okazji uroczystości, ale to są również spotkania instruktorskie, no tak jak na przykład to są spotkania zjazdowe, to są czy tam zbiórki wyborcze, ta formuła jest różna.
Na punkcie też może być ukryte złoto, ale na jednym punkcie jest złodziej, który kradnie całe złoto, które ma.
Ale to czy trzeba je ukryć, czy trzeba je oddać?
Tam gdzieś będzie kres. Ja wiem, czemu zaszumiał nagle wiatr. Słyszę mówi, że drogę na mnie czas. I ciągle da.
O, Kazik prowadzi.
Za dalą dal, za dalą dal, zawieje śnieżyce i żar i kurz. I nie wiem nawet, czy
Kto na tych zdjęciach jest, co to zdjęcie przedstawia i jakiejś historii tej osoby, która tutaj się znajduje, żebyście najpierw taki kontekst sobie złapali, tak? Kim ta osoba ze zdjęcia jest, a potem zastanowili się, a może nie, może najpierw to. Bardzo proszę. Hej, uwaga!
Musi zamienić.
Uwaga!
Jo, Marcinek, żółwik. Słuchaj, z chłopakami organizujemy taką niezłą imprezkę tutaj dzisiaj w sobotę, znaczy nie dzisiaj, tylko za tydzień, ale wiesz jak jest. No i no wpadłeś, wiesz, jak będzie tamta i ta druga i jeszcze Andrzejek będzie.
Poczekaj chwilę, bo coś czuję, że Google kalendarz mówi, że nie mam czasu.
Oj, no znajdź trochę czasu, no co robisz takiego ważnego, no?
Och, bo jadę na rajd, wiesz, do Warki.
A co jedziesz?
Do Warki jadę.
Ale po co jedziesz do Warki?
Słoneczne.
Bateria.
Nie!
Okulary!
Przychodzisz i cię prześwietla, kurde, widać wszystko kości. O Jezu, nie różnica A.
Suma.
O Jezu. Nie zapominać A.
Koparka? No dźwig. Dźwigaj, dźwigowy. Obsługa dźwigu. Pracownik dźwigowy. Pracownik dźwigowy. Pracownik dźwigowy.
Pracownik fizyczny.
Będzie to przede wszystkim wsparcie dla nowych drużynowych oraz wsparcie dla drużynowych, które mają już pewne doświadczenie i gdzieś się zatrzymali w którymś momencie, albo w jakimś obszarze powiedzmy na chwilę spadła mi trochę ambicja i wydaje mi się, że to już wystarczy, tyle nie trzeba więcej. Poradnictwo polega na tym, że określamy kolejność rozwoju w różnych obszarach drużyny. I to na pewno jest część, która w każdym namiestnictwie metodycznie będzie wyglądała zupełnie inaczej, bo zupełnie inne elementy są dla nas istotne i zupełnie inna jest kolejność. I teraz bardzo ważne założenie tego systemu motywowania, nad którym pracowaliśmy, jest to, że to nie wpływa na indywidualny program drużyn. Czyli jeżeli drużyna ma, powiedzmy, w tym systemie pracę ze stopniami, to nie wpływa to na to, że wszystkie drużyny robią tak samo. To jest bardzo ważne, że to musi zachować.
Wcześniej Piast wielokrotnie mieszał. Chcieliśmy uniknąć
Musisz kontrolować, nie biegnij. O, spokojnie, on sam powinien polecieć. Sam powinien polecieć do góry. No.
Jedziesz!
Spokojnie, spokojnie! Nie biegnij, nie biegnij. Popuszczaj sznurek. No już się złamał. O.
Ale nowe miejsce. Nie mamy taśmy zbytnie, ale damy radę. Możemy przełożyć sznurek na drugą stronę teraz.
A! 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 A!
Így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát, kisfiam, így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát.
Vártam megint, hogy újra vigyen, de nem jött többé már, sajnos nem jött többé már. Érte jött a halál.